Istnieje wiele typów elektrowni jądrowych, ale sercem każdej z nich jest reaktor jądrowy. To właśnie w nim znajduje się uran, który uformowany jest w małe pastylki, które następnie są ułożone jedna nad drugą, formując pręty paliwowe. To właśnie w prętach paliwowych zachodzą reakcje rozszczepienia jąder uranu na dwa mniejsze jądra i tam wydziela się ciepło. W reaktorze jądrowym oprócz prętów paliwowych znajduje się również woda. Ponieważ pręty paliwowe rozgrzewają się, to również woda bardzo szybko ulega podgrzaniu i zaczyna wrzeć. W reaktorze jądrowym wytwarza się zatem bardzo dużo pary wodnej, która następnie jest odbierana i kierowana do następnego, bardzo ważnego elementu elektrowni jądrowej, jakim jest prądnica. Prądnica składa się z łopatek, na które pod dużym ciśnieniem kierowana jest wytworzona w reaktorze para wodna. To powoduje obrót tych łopatek, które następnie poruszają magnesy znajdujące się w centrum prądnicy. Magnesy te odpowiedzialne są za generowanie energii elektrycznej, czyli prądu. Prąd ten później jest odbierany i trafia do sieci energetycznej. Para wodna po przejściu przez prądnicę trafia do chłodnicy, gdzie jest ochładzana i skraplana. Odbieranie ciepła od pary wodnej może się odbywać na wiele sposobów, ale najczęściej wykonuje się to za pomocą chłodni kominowych bądź wody morskiej. Taka skroplona para wodna, już pod postacią ciekłej wody, wraca do reaktora, gdzie znowuż jest ogrzewana przez pręty paliwowe i cały cykl pracy elektrowni zaczyna się na nowo. Warto zwrócić uwagę, że woda przechodząca przez reaktor nigdy nie wydostaje się na zewnątrz i zawsze krąży w obiegu zamkniętym.